Dobrze. Kto się stawił na posiedzenie? Kto się stawił na posiedzenie?
A do kogo pani to adresuje?
Do pana.
A do mnie. Na posiedzenie stawił się osoba wezwana przez protokolantkę.
Mhm. Jak się pan nazywa?
Lorenz Freimann.
Dobrze. Skarżący Lorenz Freimann stawił się osobiście. Dobrze, proszę usiąść.
To ja bym chciał skorzystać z artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K.
I?
Składam wniosek z artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K i jego rozpatrzenie przez panią zgodnie z artykułem trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K.
Mhm. Jaki wniosek pan składa? Proszę o sformułowanie wniosku. O co pan wnosi?
Chodzi o to, że chciałbym, jak już usiądę, siedzieć. Ponieważ Joanna Włoch, niedopuszczona do procedowania, występowania w mojej sprawie, mimo wszystko naruszyła ten przepis i ukarała mnie karą grzywny w wysokości pięciuset złotych, co jest oczywiście kardynalnym błędem z jej strony, jak i godzeniem w wymiar sprawiedliwości państwa polskiego. Dlatego od razu na początku zastrzegam się, że chciałbym skorzystać z tego przepisu, z tej normy prawa, która w tej chwili powinna być pani znana.
Proszę pana, pan ma sformułować, o co pan wnosi.
Wnoszę zgodnie z artykułem, z literą prawa zawartego w artykule trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K.
Mhm. O co pan wnosi?
To jest tam właśnie ten przepis i widzę, że pani nie zna tego przepisu.
Dobrze, czyli napiszemy tak. Skarżący wnosi o zastosowanie artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K.
siedemdziesiąt dziewięć K P K w stosunku do mojej osoby. Mogę to uzasadnić.
Proszę bardzo.
Z racji mego wieku, siedemdziesiąt lat, stanu zdrowia, który mi nie pozwala stać w pozycji na baczność, co nie znaczy, że pozycja siedząca wcale i w żaden sposób nie uwłacza pani Małgorzacie Rutkiewicz-Rząsy, która prowadzi dzisiejsze posiedzenie, jak i reprezentowanemu przez nią sądu. Bo tak też państwo sędziowie na urzędzie sędziego traktujecie siebie samych jako sąd. Bezosobowy, jak Bóg. Dlatego bardzo bym prosił o uszanowanie mej prośby, mego wniosku i pozwolenie mi, tak jak wielu sędziów to przestrzegało i szanowało, Składając ten wniosek właśnie otrzymywałem zgodę na to, by mógł spokojnie już występować bez wstawania, bez przyjmowania pozycji stojącej, która to ponoć uwłacza polskiemu sądowi i tak bezprawny wyrokiem, postanowieniem Joanna Włoch udowodniła, że sędziowie Polskiej Rzeczypospolitej Polskiej bezczeszczą nie tylko siebie samych, uwłaczają swojej godności, ale również poni- poniewierają, poniżają, bezczeszczą sam wymiar sprawiedliwości, już nie mówiąc o stronach i uczestnikach postępowań w salach sądowych występujących.
Dobrze. Proszę usiąść.
Czy będę mógł w związku z tym już tą pozycję zachować?
Będzie pan pozycję siedzącą.
Dziękuję bardzo.
Dobrze. I tak, w tej sprawie przedmiotem posiedzenia jest postanowienie z szóstego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku, postanowienie o odmowie wszczęcia śledztwa wydane przez prokuratora Prokuratury Okręgowej w Warszawie. I przedmiotem tego postanowienia było śledztwo w sprawie niedopełnienia w dniu drugiego marca dwa tysiące osiemnastego roku w Warszawie obowiązków przez prokuratora Prokuratury Rejonowej Warszawa-Wola Katarzynę Szewską poprzez wydanie postanowienia o odmowie wszczęcia śledztwa w postępowaniu o sygnaturze P R jeden D S dwieście trzynaście dwieście osiemnaście, czym działano na szkodę interesu publicznego oraz interesu prywatnego. To jest o czyn z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf jeden kodeksu karnego i podstawą odmowy wszczęcia śledztwa wskazaną przez prokuratora w postanowieniu z szóstego czerwca dwa tysiące osiemnastego roku jest artykuł siedemnaście paragraf jeden punkt dwa Kodeksu Postępowania Karnego, czyli brak znamion czynu zabronionego. I na to postanowienie złożył zażalenie pan e, Lorenz Freimann. Proszę bardzo, jakie jest pana stanowisko?
Wypadałoby wstać, ale jak już powiedziałem, dziękuję bardzo, że umożliwiono mi też w ten sposób przekazać swoje oświadczenia i wnioski do tej sprawy. Pierwsze wnioski formalne chciałbym złożyć.
Proszę bardzo.
Zgodnie z treścią moich pism podtrzymuję moje wnioski o rejestrację audio-wideo zarówno w moim interesie osobistym, prywatnym, w interesie społecznym, jako przedstawiciel ruchu społecznego Pokrzywdzeni Rzeczypospolitej Polskiej imienia Klaudy Królika, w interesie obecnej
Królika, tu jest napisane na to.
W interesie obecnej tu Małgorzaty Rutkiewicz-Rząsy jako przewodniczącej dzisiejszego posiedzenia oraz w interesie samego wymiaru sprawiedliwości uzasadniam ten wniosek czynionymi ohydnymi matactwami ze strony sędziów w trakcie posiedzeń sądowych, w których dokonywano matactw, dopuszczano się kłamstw i tuszowania wnoszonych przeze mnie spraw. Wniosek ten również poparty jest programem działania naszego ruchu o bezwzględną rejestrację wszystkich posiedzeń sądowych, bez względu na ich charakter. Punkt czwarty programu działania. Punkt drugi moich wniosków. Składam do akt sprawy wniesionych pocztą elektroniczną moje listy niegodnych urzędu prokuratorów i sędziów. I mam nadzieję, że są one w aktach niniejszej sprawy. Są oznaczone te pisma znakami L F zero zero jeden, lista stu siedemdziesięciu sześciu niegodnych urzędu ściganych z kodeksu karnego sędziów i lista stu trzydziestu ośmiu niegodnych urzędu prokuratora ściganych z kodeksu karnego oznaczona L F zero zero dwa dwa tysiące dziewiętnaście. Punkt trzeci. Do akt niniejszej sprawy składam skargę na przewlekłość tego postępowania prokuratorsko-sądowego, ponieważ czas, jaki upłynął od momentu złożenia wniosków o ściganie niegodnych urzędu prokuratora Katarzyny Szewskiej oraz broniącej ją Wojciecha Łuniewskiego w sposób podstawowy wypełnia normy ustawy o skardze na przewlekłość postępowań przed wymiarem sprawiedliwości polskiego państwa. Domagam się ustawowego odszkodowania. Kropka. I punkt czwarty, tak? Podnoszę, że dzisiejsze posiedzenie jest pierwszym posiedzeniem na sali sądowej i zgodnie z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej jest to postępowanie przed pierwszą instancją sądową, a nie jak to sędziowie traktują i uznają, iż postępowania na zażalenia składane na postanowienia prokuratorskie w sądach rejonowych są postępowaniami drugiej instancji sądowej. W związku z tym składam na ręce obecnej tu Małgorzaty Rutkiewicz-Rząsy wniosek o sprecyzowanie przed rozpatrzeniem rzeczowo-merytorycznym i prawnym przedmiotu dzisiejszego posiedzenia, w jakim charakterze występuje pani Małgorzata Rutkiewicz-Rząsa na sędziowskim stolcu Sądu Rejonowego Warszawa-Wola, czyli
Na sędziowskim stolcu Sądu Rejonowego Warszawa.
A. Określenie się, czy jest sądem drugiej instancji, przyznając, że postępowanie prokuratorskie, które jest przeze mnie zaskarżone, jest postępowaniem sądowym pierwszej instancji. B. Czy dzisiejsze posiedzenie jest posiedzeniem zgodnie z Konstytucją R P postępowaniem sądowym w charakterze pierwszej instancji, czyli z możliwością mego odwołania się do drugiej instancji zgodnie z prawem, a nie jak ma to dotychczas w praktyce stosowanej przez sędziów i tutejszego sądu, jako, jako ostatecznej instancji drugiej bez możliwości odwołania i zaskarżenia wydanych orzeczeń przez sędziów. Punkt piąty. Wnoszę więc o złożenie wniosku przez występującą na urzędzie sędziego Sądu Rejonowego Warszawa-Wola pani Małgorzatę Rutkiewicz-Rząsy zapytania do Sądu Najwyższego o interpretację przepisu konstytucyjnego o postępowaniu dwuinstancyjnym w szczególnych przypadkach, jak to ma miejsce, składanych zażaleń na postanowienia prokuratorskie przez obywateli tego państwa, które są traktowane jako działania sądu drugiej instancji. Wniosek ten uznaję również za celowe skierowanie do Trybunału Konstytucyjnego celem sprawdzenia zgodności stosowanych praktyk prawnych przez sędziów wobec zapisów konstytucyjnych oraz w celu społecznego interesu wyczerpującego zapytania co do zasadności wydawanych przez sądy rejonowe postanowień jako orzeczeń bez możliwości zaskarżania lub odwołania do sądu drugiej instancji.
Punkt szósty. Podnoszę, że wobec pani Małgorzaty Rutkiewicz-Rząsy nie mam żadnych zastrzeżeń co do charakteru i sposobu prowadzonego postępowania dzisiejszego. Z wielkim szacunkiem odnoszę się do niej za uszanowanie mego stanu zdrowia i przyzwolenie skorzystania z artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K, co w sposób rażący naruszyła niegodna urzędu sędziego Joanna Włoch Sądu Rejonowego Warszawa Mokotów.
S S R Joanna, Joanna Włoch.
Ale ponieważ w tym sądzie od wielu lat wielu sędziów, czyli w bliskich związkach służbowo-koleżeńskich z panią Małgorzatą Rutkiewicz-Rząsą, jest objętych moją listą niegodnych urzędu sędziego, ściganych zgodnie z prawem, czyli zgodnie z kodeksem karnym, który jest łamany przez samych sędziów, podważam jej obiektywizm, bezstronność oraz wątpliwa jest jej niezawisłość, ponieważ będąc zatrudniona w tym sądzie, w którym kilkudziesięciu sędziów jest przeze mnie traktowanych jako przestępców w todze, w nawiasie, jest to mocne słowo i określenie i biorę za to pełną odpowiedzialność. Myślnik. Patrz moje pisma procesowe składane również do tego sądu w wielu sprawach ale dotyczących jednego i tego samego przedmiotu. Rehabilitacji niewinnego człowieka Wawrzyńca Jastrzębskiego, który po dokonanym zakupie dziesięciu sztuk jajek w sklepie Netto w Szczecinie został nie tylko wyzwany od złodzieja tych zakupionych jajek, ale również potraktowany brutalnie z użyciem siły w postaci chwytów obezwładniających przez nieuprawnionego Pawła Bogackiego, Pawła Bogackiego. Potraktowany i uznawany jest nadal za agresora, awanturnika, a nawet zamachowca. Jak do tej pory żaden z sędziów szanujących siebie samych, jak i polski wymiar sprawiedliwości, nie uznał racji i słuszności mego dochodzenia na rzecz naprawienia oczywistych szkód poczynionych przez nie tylko bandytę ochroniarza Pawła Bogackiego, ale również w ogromnym łańcuchu kłamstw, matactw, tuszowania, przekrętów przez samych prokuratorów oraz, niestety z przykrością to stwierdzam, i sędziów. Domagam się również oczyszczenia mego dobrego imienia i nazwiska Lorenz Freimann, ponieważ tu w tym sądzie jego sędziowie, koledzy i koleżanki pani Małgorzaty Rutkiewicz-Rząsy dopuszczali się ohydnych, nieludzkich szykan wobec mej osoby w postaci detencji psychiatrycznej, które ostatnia miała miejsce czternastego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku przez niegodnego sędziego Marcina Czerwińskiego, awansowanego na wiceprezesa Sądu Rejonowego Warszawa Śródmieście. Punkt siódmy. Zasadny więc jest dla dobra samego interesu wymiaru sprawiedliwości oraz w moim interesie osobistym, prywatnym i społecznym, w interesie pokrzywdzonych Rzeczypospolitej Polskiej, aby sprawa ta była rozpatrzona przez sędziego na miarę sądu uczciwego i prawego. W sądzie, w którym sędziowie, jak to w pismach swoich podnoszę, nie są objęci moją listą, co w jakiś sposób gwarantuje mi częściowo konstytucyjną ochronę moich praw do sądu właściwego. A sądem właściwym może być tylko człowiek uczciwy i prawy, który, zakładając togę sędziego, nie dopuści się takich bezeceństw, jak to czyniono wobec pana Wawrzyńca Jastrzębskiego, pana Wawrzyńca Stanisława Banasińskiego,
Jastrzębskiego,
pana
Wawrzyńca Jasińskiego, tak?
Banasińskiego, Wawrzyńca Stanisława Banasińskiego oraz wobec mojej osoby Lorenza Freimanna.
Banasińskiego.
Takich przykładów są setki, a wręcz tysiące krzywdzonych, niewinnych ludzi przez bezmyślnych, nieuczciwych, nieprawych, niegodnych nie tylko miana człowieka, ale i niegodnych urzędu osób zasiadających w sądach państwa polskiego. Jako dowód oczywiście składam, i to akt wnosiłem, i tak w pismach powinno być zawarte, że oskarżyłem państwo polskie Imiennie funkcjonariuszy. Dowodem są listy za te działania. I oczekuję, tak jak powiedziałem Adamowi Chocholakowi, żeby się opamiętał i uprzytomnił, jakie jest jego miejsce w społecznej hierarchii istniejących instytucji i organów. Dlatego oczywistym jest o przeniesienie tej sprawy do takiego sądu, w którym sędziowie ani jeden nie znajduje się na liście sędziów, których uznaję za przestępców w todze. Lista tych sędziów została złożona do tych akt sprawy. Dziękuję bardzo.
Czy pan składa jakieś na piśmie te wnioski, które pan przedstawił?
No ja tutaj do protokołu.
Dobrze, to w takim razie informuję, że zarządzam przerwę pięć minut w celu rozpoznania wniosku. Bardzo proszę, żeby pan poczekał na korytarzu.